Witajcie, witajcie. Ojciec Marcin Borządek i nasze święte słówka. Dzisiaj wracam trochę jak zwykle do Ignacego, świętego Ignacego Loyoli. To jest taki mój trochę bohater, ale też mówi do mnie. Także myślę, że to fajne mieć kogoś takiego, kto jakoś duchowo czy czy, czy też w jakiś sposób taki racjonalny nawet ma wpływ na twoją drogę, bo to Pomaga po prostu w słuchaniu i pomaga w, w takim też doświadczeniu. Ja lubię, ja lubię w ogóle świadectwa świętych, bo to jest no, takie też żywe i myślę, że, że te słowa naprawdę są sprawdzone. Ignacy mówi na początku swoich ćwiczeń duchowych takie zdanie, które jest centralne i wokół tego wszystko się później kręci, i do tego wszystko wraca. W całym przebiegu jego drogi duchowej. On mówi człowiek, czyli możesz wstawić swoje imię Marcin. Po to jest stworzony, aby Boga, Pana naszego, chwalił, czcił go i jemu służył. Wiecie, te trzy rzeczy i to właśnie w takiej kolejności chwalił, czcił i jemu służył. To są, myślę, takie punkty, które gdzieś odkrywamy powoli. Dlatego, że mieliśmy zupełnie inną kolejność, myślę, i też dla niektórych to w ogóle wydawało się może nieistotne w pewnym momencie, żeby, nie wiem, zacząć od uwielbienia, żeby zacząć od, od chwalenia Pana, od też modlitwy. Wiecie, to jest, to jest taka nasza trochę maniera, żeby zaczynać raczej od swoich własnych pomysłów i, i od tego, co no, jakoś sobie tam chce sam wypracować. Ale Ignacy mówi, nie, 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 zatrzymaj się. Zacznij od wielbidusza moja Pana. Zacznij od stanięcia przed Panem w takiej wolności, w uwielbieniu. To jest naprawdę początek. To nie jest do przeskoczenia. To nie jest do ominięcia. Jeśli nawet jesteś w środku postu i ci się wydaje, że no, uwielbienie nie bardzo pasuje, absolutnie odrzuć to kłamstwo. Uwielbienie jest istotą postu, wyrywa nas. Ze skoncentrowania się na sobie samych. Post ma to do siebie, zwłaszcza u nas w Polsce, wiecie, to jest taki czas ktoś mi powiedział, że my jesteśmy stworzeni w Polsce do poszczenia. Wielki post ma po prostu dla nas znaczenie patriotyczne. No, przez, przez wieki tak było, tak? że post miał znaczenie nie tylko religijne tak? to był w ogóle czas jakiejś narodowej żałoby. I my nigdy tego nie przeszliśmy. I teraz dopiero powoli odkrywamy znowu znaczenie uwielbienia, znaczenie chwalenia, znaczenie też wywyższenia Pana, tak? To jest, mówię, trudne dla nas. To nie jest w naszym DNA. To nie jest w naszej naturze. Chociaż Pan do tego nas stworzył, do tego nas przeznaczył. Od tego się wszystko zaczyna. Później Ignacy mówi: "I czcij i go". Ta cześć dla Pana to jest taka święta bojaźń. Myślę, że to jest pełne szacunku, pełne uniżenia, żeby też naprawdę znaleźć taką dobrą relację z Panem. Nie możesz zapomnieć o tym, że on naprawdę jest też w pełni Bogiem, który, który stoi przed Tobą jako, jako ojciec, ale też jako ten, który, który jest wszechmocny, który jest wszechpotężny, który naprawdę. Jest we wszystkim pierwszy. I myślę, to jest takie jeszcze większe oddanie się jemu, pozostawienie wszystkiego przed nim. Część jakby nas sprowadza trochę do, do realiów. Mówi teraz: zostaw to co, to, co Cię przerasta. On jest naprawdę większy, on jest potężniejszy. I dopiero wtedy wchodzisz w służbę. I to jest trzeci punkt. Ja wiem, że to nie jest proste, bo wiele, wielu z nas chciałoby zacząć od służby i po pierwszych już kontaktach i relacji z Bogiem, każdy myśli, że już będzie w Afryce ewangelizował albo, że będzie, nie wiem, już posługiwał modlitwą stawienniczą gdzieś w kościele, albo, że będzie teraz prowadził modlitwę uwielbienia dla tysiąca osób. To jest dopiero jakby trzeci krok, do którego Pan Cię zaprasza. Dlatego nie zaczynaj od służby, bo wpadniesz w samozbawienie i, i w uczynki. To jest coś, co przyjdzie. Przyjdzie jakby z czasem. Pan mówi, tym, którzy wierzą, będą towarzyszyć pewne znaki, pewne rzeczy, też pewne posługi, pewne charyzmaty. Ale to przyjdzie. To przyjdzie samo, kiedy uwielbiasz i czcisz go. Wtedy wszystko będzie na swoim miejscu. Także zapraszam Was do tego w poście, żeby zacząć od uwielbienia, później, żeby naprawdę oddać Panu jego miejsce i na końcu dopiero, żeby zaprosić go też do Twojej posługi i do Twojego działania.